Szczęść Boże, druga niedziela Wielkiego Postu, posłuchajmy Ewangelii. Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką, osobną. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się jak białe jak światło. Oto ukazali się Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Ta druga niedziela Wielkiego Postu chce nas nauczyć, jak wejść głębiej w relację z Panem Jezusem, jak odkryć, kiedy Jezus jest kimś dla nas więcej niż tylko nauczycielem, który daje jakieś mądre słowa, mądre nauki, etyczne, moralne, że jest kimś więcej niż tylko cudotwórcą z przeszłości, o którym gdzieś tam może coś słyszeliśmy, że chodził po wodzie, że uzdrawiał chorych, że rozmnażał chleb i tak dalej. Ale dzisiaj chcemy odkryć Jezusa jako Boga, a to nie jest już takie proste. Zobaczcie, żeby odkryć Jezusa jako Boga, Jezus bierze tych trzech swoich najbliższych osobno na wysoką górę. Żeby zobaczyć, że Jezus jest Bogiem w twoim życiu, musisz spojrzeć na Niego inaczej. Z dala od tłumu, z dala od opinii innych, ale musisz sam z Nim wejść osobno na górę wysoką, sam z Nim poprzebywać w odosobnieniu, w samotności, żeby odkryć, kim On jest. I kiedy to się dzieje? Ano właśnie na modlitwie. Kiedy Jezus na tej górze z uczniami przebywa, zaczyna się modlić, oto dokonuje się Jego przemiana, mogą Go zobaczyć jako Boga. Widzą też obok Niego Mojżesza i Eliasza, proroków Starego Testamentu. Jeśli chcesz wejść głęboko w relację z Jezusem, ale zobaczyć w Nim kimś więcej niż tylko twojego przyjaciela, niż tylko kogoś mądrego, jakiegoś nauczyciela, to właśnie tego trzeba. Zaszyj się na twojej wysokiej górze. Gdzieś, gdzie będziesz mógł tylko przebywać tam i Jezus, ty i Jezus. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, zobacz, co się wtedy dzieje. Kiedy przebywają tam sam na sam, Piotr, może jest to trochę takie dziwne, może nie do końca mądre to, co mówi, postawimy tu trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza, ale to pierwsze zdanie, sam początek tego zdania, kiedy Piotr mówi: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Zauważyć, że być z Jezusem rzeczywiście ma to sens. Jest to dobra opcja do wyboru. Kiedy jesteś z Jezusem, rzeczywiście Znajdziesz odpowiedzi na twoje pytania, znajdziesz odpowiedzi na te trudy, które życie niesie. I zobacz, Jezus w tej odpowiedzi idzie głębiej. Słyszysz nie tylko Jego głos, ale możesz usłyszeć głos Ojca, który mówi: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. To się dzieje właśnie na modlitwie. Możesz odkryć wtedy nie tylko to, kim Jezus jest dla ciebie, ale także to, kim ty jesteś w ogóle dla Boga. Skoro słyszy to Jezus, wiemy w perspektywie wcielenia Jezusa, że to zaproszenie jest także dla nas, że my jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga. Jezus jest naszym bratem, naszym Panem, Odkupicielem, ale także naszym bratem. Kiedy ta modlitwa będzie rzeczywiście szczera, zażyła, tak na serio, nie będziemy Panu Bogu szczędzić swojego czasu, nie będziemy Panu Bogu dawać tylko tego, co nam z Niego zbywa, ale poświęcimy Go więcej, mocniej, bardziej, to zobaczymy prawdę nie tylko o Bogu, ale także prawdę o nas. I wtedy, schodząc z tej góry, będziemy mogli słyszeć to zaproszenie Jezusa, który mówi: wstań i nie lękaj się. Tak jak powiedział do uczniów, wstańcie, nie bójcie się. On z nami jest w tym wszystkim, co ma na nas przyjść, czego doświadczamy, co spotyka nas na drodze naszego życia. Nie lękaj się, bo ja jestem z Tobą. Wstań i idź, bo Jezus, Twój Zbawiciel, idzie razem z Tobą, a Ty idź po Jego śladach. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.